Ekrany oczywiście, że tak. I jest Future Stars! Moi drodzy, kto to jest? Drugi tydzień eventu Future Stars, a promocja na supercoinsy kropka p l wciąż trwa. Z kodem FUTURE dostaniecie dziesięć procent zniżki na coinsy, które kupicie w niższych cenach. Kupujący monety podczas promocji mogą wygrać również trzy zupełnie nowe karty. A może chcecie kupić coinsy, ale boicie się bana? Niepotrzebnie! Unikalne metody dostawy gwarantują największe bezpieczeństwo transakcji. Link w opisie. Polecam. Siemanko, z tej strony Adryan i po małej przerwie z filmami witam was ponownie w kolejnym odcinku na moim kanale. Przerwa była spowodowana moim urazem oka, ale o tym pisałem już na zakładce społeczność, także kto jest tym tematem zainteresowany, to zatrzymajcie sobie teraz film i przeczytajcie. Zamiast pojechania do okulisty pojechałem jednak do szpitala i tam po badaniach pani doktor powiedziała, że nic poważnego się nie dzieje. Jedyne co teraz odczuwam to to, że to oko mi się trochę szybciej męczy, jest takie trochę bardziej wrażliwe na światło, ale myślę, że to minie. W każdym razie, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak udało mi się trafić kartę Future Stars i nie powiem wam jaką. Oprócz tego zobaczycie też inne walkouty, bo był jeden walkout warty też naprawdę dość sporo pieniędzy. Oprócz tego masa innych walkoutów, bo w tym odcinku zobaczycie ich ponad dziesięć. No ale co, nie będę wam już przedłużał, pamiętajcie, żeby subować kanał, kto jeszcze tego nie, nie robi, razem z dzwoneczkiem najlepiej. Oprócz tego zostawiajcie łapeczki w górę, wracamy po ośmiu dniach do filmów, także zostawcie tą łapę do góry. No i w komentarzu możecie napisać, czy wam udało się trafić jakąś kartę Future Stars, a jeśli tak, to koniecznie jaką. A tymczasem już wam nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Piona Six. Czy tym razem? Okej, są chyba ekrany, tak, rozpoznałem w końcu. Bez walkoutu, niech nas nie mylą te fioletowe flary, które lecą na dole, one lecą chyba przy każdej paczce, która ma w ogóle grafikę Future Starsów. Tutaj Pizzi osiem cztery, czyli na razie, na dzisiaj najlepiej, moi drodzy, najlepiej. Z mega paczką, zobaczmy, czy tutaj coś ciekawego się stanie. Oby tak, oby tak. Chyba są ekrany, tak jest, mamy ekraniki, ale bez walkoutu. Czyli na spokojnie. Bośnia to będzie pewnie, miałem mówić Edin Dzeko, ale to jest jednak Wiska osiemdziesiąt cztery, czyli też tak przeciętnie. I mieszana paczka rzadkich piłkarzy się otwiera. Zobaczmy, moi drodzy, czy coś będzie. Są ekrany. Jest walkout. Okej, dajcie coś fajnego. Rakitic czy Modric? Rakitic, więc ta gorsza opcja. Jeżeli chodzi o cenę w FIFA, no to niestety Chorwat nie zabija tamtą swoją ceną. Pewnie jakieś szesnaście osiemnaście tysięcy on kosztuje. Kolejna. E, Luki B T W, dzięki za sobą mordeczko i dla Ciebie też ta paczka leci. Zobaczmy, co tutaj będzie. Są ekrany. Powoli przechodzimy tutaj i to jest walkout karty Champions League. E, Chile, Arangis czy Vidal? Nie, Vidal. Arangis nie miałby walkoutu, ma za niski overall, ale Vidal już ma osiem cztery i te karty Champions League osiem cztery mają walkout, co w ogóle jest bez sensu, bo, bo nie są w niczym lepsze od swoich zwykłych kart, tylko kolor się różni, ale tutaj walkout jest zrobiony tak, jakby to była karta specjalna, bez sens totalny, ale okej. A my jedziemy. Duża paczka zawodników premium.
Walkout, o! Nie spodziewałbym się tego tutaj. Brazylia, S P D, Casemiro, witam serdecznie. Niedawno trafiony w informie, teraz trafiony w zwykłej wersji. Zawsze to jakieś dwadzieścia parę tysięcy do przodu. Ciężka artyleria zostaje wytoczona w tym momencie. Paczuszki, te teoretycznie najlepsze, wymienne, więc lecimy. Paka za pięćdziesiąt ka. Proszę no, proszę o coś dobrego, dajcie coś. Ekrany są, ok, bardzo fajnie. Ale bez walkoutu, bo po co komu walkout w ogóle? Kto to jest? A, Marco Asensio. Ajajaj, ajajaj. Paka za sto tysięcy za FUT Champions, bo to są nagrody za Rivalsy i FUT Champions. Generalnie. Okej, mamy ekrany i uwaga. Nie ma walkoutu. Te paczki za sto tysięcy w tym roku są dla mnie tak pechowe. Jeszcze Paulinho nam leci osiem cztery overalla z Ligi Chińskiej. O, ostatnia szansa na to, żeby w nagrodach za FUT Champions coś było, więc zobaczmy, czy w paczce za sto tysięcy coś się znajdzie. Ja naprawdę chciałbym po prostu coś fajnego. Walkout? Nie, niestety nie, a więc nie trafimy totalnie, ale to totalnie nic. Luis Alberto osiemdziesiąt cztery. No i tak to właśnie jest. Tak się żyje, moi drodzy. Tak trzeba żyć, niestety. Dobra, lecimy. Mała paczka piłkarzy Electrum Prime. Zaczynamy na dzisiaj zabawę. Okej, są ekrany, także zaczniemy zabawę bardzo ciekawie. Nawet walkoutem, o proszę. Kto to jest na start? Urugwaj, napastnik Cavani czy Suarez? O, Luis Suarez. No i, no i tak to właśnie jest. Mamy kartę osiem dziewięć na start, także naprawdę zaczynamy świetnie. To znowu ta sama paczka piłkarza Electrum Prime znowu. Okej, mamy ekrany. Bez walkoutu niestety. Ajajaj. Portugalia, bramkarz i to jest Lopez z Olympiku Lyon. Eee, osiem pięć, całkiem spoko. Lecimy, paka osiem jeden plus, może tutaj znajdziemy szczęście. Są ekrany. Jest walkout. Argentyna, napastnik. I to jest Aguero, wow, okej. No to już jest walkout warty uwagi. Dobra, jedziemy teraz z złotą paczką. Tak serio, to jest walkout Champions League, to jest Tadic, nie? To jest taki bezsens. Za każdym razem jak trafiam kartę Champions League osiem cztery lub osiem pięć, to powtarzam to samo, ale to jest taki bezsens, że te karty mają walkout, no kurde. Dobra, pięć paczek osiem trzy plus jeszcze. Zobaczmy, czy tutaj coś będzie. Oczywiście, że ekrany mamy. O, jest walkout w końcu. Okej. Hiszpania. Ramos, Ramos, proszę, nie Piqué. Ach, no nic, dobra, no, na, na, na przepałkę fajny overall, nie? Jedziemy dalej.
Ekrany oczywiście, że tak. I jest Future Stars! Moi drodzy, kto to jest? Norwegia! Nie, Hiszpania. Nie wiem, kto tam ma te karty. A, to jest y, Dani Olmo, tak? Tak jest, mamy Future Starsa. No to ładnie, moi drodzy, no to ładnie. Narzekałem na te paczki osiem trzy plus, a tu proszę, takie zaskoczenie. Jest pan Dani Olmo osiem osiem. Ajajaj, no. Ajajaj. Nie mam pojęcia, jaka jest cena tego chłopa. Biorąc pod uwagę to, że jest Liga Niemiecka, że to jest Hiszpan. Zobaczmy, jaka jest cena. Ja bym obstawiał coś koło stu osiemdziesięciu tysięcy. Więcej, więcej. Pomyliłem się i to w dobrą stronę, bo Dani Olmo kosztuje jakieś dwieście pięćdziesiąt dwieście sześćdziesiąt ka. Także naprawdę świetnie, świetny traf. No i pan Olmo leci tutaj do klubu jak najbardziej. Także pora na to, na co tygryski lubią najbardziej. Nagrody za FUT Champions za e, ten ostatni e, tydzień. Także co? Wchodzimy sobie już tutaj w Mistrzostwa FUT. I ciekawostka co do tego FUT Champions jest taka, że przez problemy z moim okiem tego FUT Champions nie mogłem e, dograć. Pisałem wam o tym w zakładce społeczność. E, I to FUT Champions od bodajże bilansu czternaście cztery dogrywał mi Dexu. Także bardzo dziękuję Dexu za to, że dograłeś to FUT Champions i bardzo dziękuję za to, że dograłeś je aż do Elity trzy. Ja poprosiłem Dexa, żeby dograł mi do Golda jeden, bo na tyle byłbym w stanie sam dograć. Co tydzień wbijam Golda jeden i, i tak dalej, no ale przez oko grać nie mogłem. Dexu wbił aż elitę, także bardzo dziękujemy Dexowi. Elitka trzy, w takim razie będziemy mieli paczkę z trzema informami, paczkę za sto tysięcy, siedemdziesiąt tysięcy monet i trzy player picki. A także bardzo fajnie, jak najbardziej jestem mega, mega zadowolony. Pierwszy player pick, no najlepszy chyba do trafienia jest Roberto Firmino, jeżeli nie Roberto Firmino, to jakiś Immobile, Alex Telles. Jakoś tak wygląda drużyna tygodnia, że jest coś dobrego do trafienia na pewno, a tutaj mamy, tutaj mamy Minę osiem cztery, więc zaczynamy bardzo przeciętnie. Kolejny player pick, już drugi. Bez przedłużania. I tutaj jest Parejo osiem osiem, overallowo bardzo dobry traf. Eee, najlepszy albo jeden z lepszych player picków, jakie w ogóle w tym roku trafiłem pod względem overalla. Na pewno, także bierzemy sobie pana Daniego Parejo. Eee, no i co? Teraz może ten Roberto Firmino, albo jak nie Firmino, to może chociaż jakiś Alex Telles, Immobile. Uwaga, uwaga! Di Maria, więc też jest dobrze. Ja bym nie narzekał na te player picki, naprawdę overallowo jest dobrze, overallowo jest fajnie. Eee, dwa razy osiem osiem i raz osiem cztery, także zabieramy sobie Argentyńczyka. Eee, no i co? Ja nie będę narzekał. Myślę, że można tutaj jak najbardziej przyjąć te player picki z uśmiechem na twarzy i lecimy z paczuszkami. Mega paczucha leci.
Uwaga, uwaga. Są ekrany tutaj. Nie ma walkoutu niestety, ale spokojnie, spokojnie. Mamy tutaj chyba pana Riyada Mahreza. Dokładnie tak, to się zgadza. Riyad Mahrez osiemdziesiąt cztery bodajże kartę ma? Tak jest. Paczka o wartości pięćdziesiąt ka. Jazda. Są ekrany oczywiście i to jest Future Stars. Niestety nie. Niestety nie ma nawet walkoutu. Brazylia. Miranda. Nie. David Luiz. O nie. Także paka z trzema informami. No najfajniej byłoby trafić tutaj Roberto Firmino, wartego chyba ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy nawet. Reszta kart yy, nie jest już aż tak dużo warta, aczkolwiek Immobile, Telles, yy, Sancho to są karty warte w okolicach stu tysięcy. Także paczka z trzema informami, którą mamy dzięki Dexowi, yy, no bo on nam wbił tą elitkę, nie ukrywajmy. Także zobaczmy, czy będzie walkout, to jest podstawa. Jest walkout, ok, teraz flaga. Brazylia. Nie, Hiszpania, to będzie Parejo? To będzie Parejo, dobra! Ej, osiem osiem, nie, to jest Cazorla, osiem sześć. Ajajaj, już myślałem, że Parejo osiem osiem, jest Cazorla osiem sześć, więc trochę zjeżdżamy mimo wszystko na ziemię. No liczyłem na coś lepszego, ale dobra, no mogło być też gorzej. Dobra, paczka za sto tysięcy, bez przedłużania. Lecimy. Czy będzie walkout chociaż? Nie no, to jest, to jest żart. Lecimy. Paka osiem jeden plus. Pierwsza na dzisiaj. Uwaga, uwaga, czy coś tutaj się pojawi ciekawego? Chyba są ekrany. Tak jest. Jest walkout. Okej, dawać teraz coś ciekawego. Mbappe. Benzema. No, prawie, prawie. To jest prawie jak Mbappe, ale dobra, kolejny walkout mamy. I Son! Wow! Jaka paczka! No szkoda, że on jest niewymienny, nie? Bo ja generalnie go do składu nie wepchnę. Nie ma szans na to, żebym jakoś Sona wepchnął do składu. Zobaczmy. Są ekrany. Bez walkoutu, więc spokój, spokój. Nic się tutaj nie stanie. Ale jest Koke osiem pięć. Okej, to jest, to jest fajna paczka, jak najbardziej. Let's go, paka osiem trzy plus, zobaczmy. Czy znajdziemy tutaj coś fajnego? Ekranu oczywiście. <laughs> Jak się mogłoby być inaczej w tej paczce. Brazylia, L P Felipe Anderson. Witamy serdecznie, osiem cztery overall. No zawsze lepiej niż mogło być najgorzej, nie? Znowu Brazylia. O, witamy ponownie. Naprawdę? Naprawdę? Lecimy. Paka osiem trzy plus ostatnia na dzisiaj. Trzymamy kciuki. Uwaga! Czy będzie coś teraz fajnego w ostatniej paczuszce na dzisiaj? Proszę Future Starsa i cyk różowo. Nie warto było. Nie warto było zrobić nic. Kończymy. Kończymy Felipe osiem cztery z Atletico. Niestety.